Hello. Hello everybody. To ja. No niestety nagrywam sobie laptopem, bo to chyba będzie znowu pogadanka. I mi tak będzie łatwiej, bo nie mam miejsca na telefonie. Więc tutaj na laptopiku, no w sumie, chyba że to światło włączę. Nie, dobra. To... Jezu, prawie mi się wylało. To jest lepszy vibik. Może sobie zapalę świeczkę nawet. Rodzice mi kupili taką pałkę. Yep. Właśnie się dowiedziałam, że ominęłam premierę filmu Też kiedyś byłam harcerką. Mega chcę to zobaczyć i no i kurde, bardzo jestem ciekawa. No niby to wygrało drugie miejsce, nie wiem, jestem ciekawa bardzo, ale mają ogłosić niedługo dalej terminy. Mam mokre włosy, bo się umyłam. Dalsze terminy w Trójmieście, no i też w całej Polsce, ale no Trójmiasto mnie interesuje. Dosłownie tydzień się spóźniłam, ja pierdolę, mega, mega słabo. Mega bym chciała to zobaczyć. No dobra, zobaczymy tak czy siak. Dzisiejszą tematyką na dziś tutaj chciałam zacząć doceniać ludzi. <laughs> Naprawdę ludzie to jest najlepsze, co mi się zdarza w życiu całym. Naprawdę tak kocham ludzi, że ja pierdolę. I to, że lubię chodzić na imprezy, chodzi szczerze mówiąc nie o, nie wiem, picie czy cokolwiek, tylko o to, że spędzam czas z ludźmi i o Jezu, <laughs> o Jezu, jak ja kocham ludzi. Pomimo tego, że większość relacji w sumie nie jest takich głębokich, czy coś takiego, to szczerze właśnie ostatnio trochę przez to miałam gorszy humor, że wszystkie relacje jakieś nowe, które zawieram, mogą być jakieś takie po prostu powierzchowne. Oj, o Jezu. <laughs> Albo że no na chwilę. Ale z drugiej strony myślę, co w tym złego. W sumie nic. W sumie nic złego. I jestem tak uzależniona od ludzi, że to jest <laughs> hit. Naprawdę. Uwielbiam ludzi. No. I no kurde, czasami mam takie... Może się za bardzo narzucam komuś, ale z drugiej strony trochę może lepiej mieć wyjebane i kurde pisać do tych ludzi randomowo, bo będzie im miło. Mi by było miło, jakby ktoś randomowo pisał. To jest miłe po prostu, że ktoś sobie o mnie pomyślał.
Nie wiem. Kocham ludzi, kocham ludzi. <laughs> Kocham każdą osobę, która to ogląda w tej chwili na przykład. No. Uwielbiam ludzi. Uwielbiam, uwielbiam. Chyba moja siostra zaraz przychodzi do domu. Chwila. Słyszę kozaczki, że wchodzą po schodach. Czy to ona? Punkt dla mnie. Dobra. Idę się przywitać, zaraz dokończę. Cześć, Nasika. Zulciu. Ja ciebie wołałam, bo jak akurat się minęłyśmy i ty się nie odwróciła. <laughs> Serio? Zuzia! Tak to wołałam. Okej, zamiast przywitania wyszła godzinna rozmowa ponad. Także no niestety zgubiłam wątek na pewno. No niestety bardzo ją dzisiaj teraz lubiłam. Nie wiem czemu, <laughs> bardzo, bardzo się dobrze dogadywałyśmy, więc no sorry. Zaczęła mi boleć głowa, what the hell. Teraz tak to poczułam. Nie wiem. Ja mówiłam coś o ludziach, ale chyba same kocopoły powiedziałam. W sensie nic konkretnego, nie kocopoły, tylko po prostu nic konkretnego. Ale... O, tutaj mam takie dla was zdanie i tutaj każdy ma się zastanowić, co o tym myśli. Czy relacje są stałe, czy płynne? Przemyślcie to. Okej. I tutaj kiedyś się sprzeczałam z jedną koleżanką. Pamiętam, to było w pierwszej klasie liceum, a nadal to pamiętam, bo mnie to tak zaskoczyło. Bo ja powiedziałam, że wszystkie relacje są bardzo płynne. W sensie nie bardzo, wiadomo, ale no jest to jednak płynne. Że raz się z kimś bardziej lubisz, a z kimś nie. No i wiadomo, oczywiście, jeśli to są kilkuletnie przyjaźnie i się nie odzywacie do siebie przez jakiś czas albo mniej, no to jakoś to bardzo nie zaważa. Natomiast uważam, że to jest płynne. Ona powiedziała, że wszystko jest bardzo stałe. I ja się z tym bardzo nie zgodziłam. No. Nie wiem, dla mnie są stałe, są płynne, ale no wiadomo, te kilkuletnie są jednak trochę bardziej stałe <laughs> niż te nowsze. Pierdolę. No. Dobra, zmiana tematu. Chyba zmienimy temat na izotek, co wy na to, bo chciałam to zrobić, także cięcie i będzie nowy temat. Hej, okej, drugi wątek. Izotek. Moja historia trądziku. I jak sobie z tym poradziłam. Aktualnie moja cera wygląda tak. Nie mam nic na niej.
Pojawia się takie małe jakby <laughs> nie owrzodzenie, ale no mam takie różne, takie tu, ale to już jest od moich mieszków włosowatych, które są spierdolone i mam ich cały czas zapalenia i w ogóle. No ale no z tego już taki mój urok po prostu. Ale i tak jest lepiej, bo dbam o to. Staram się. Czy dbam? Średnio. No ale dobrze. Więc... A, i teraz będę wklejać zdjęcia tak profesjonalnie. Moja cera wyglądała tak. Nie wiem, czy pokażę jedno, czy kilka zdjęć. W każdym razie tak. I zaczęłam brać... Nie, najpierw dostałam chyba maści Epiduo i to drugie jakieś szmactwo, co mnie tylko wypaliło skórę i w sumie nic nie pomogło. Po tym zaczęłam brać antybiotyk. Był tetralysal? Coś takiego, pamiętam nazwę. I on też w sumie chuja dał. No i skończyłam klasycznie, jak klasyczna nastolatka z trędzikiem na izoteku. Izotek. Ja brałam jakiś... Nie pamiętam, jak się nazywało to moje. Brałam w sumie dziennie 40 mg tego. Brałam go w sumie rok. Jest. Mam pewnie zniszczoną wątrobę. Jest. No ale dobra. Ogólnie polecam. Natomiast no oczywiście sucha morda cała i tutaj będą zdjęcia, gdzie mam suche tu. Tu bardzo przy nosie miałam suche usta, no nawet nie wspomnę. Miałam też suchą pussy. Tak, przez to mam lubrykant w domu. W sensie taki nie, taki z apteki sobie kupiłam przy okazji z lubrykantem ogólnie, żeby nawilżać sobie. Ale no jakby co, jestem przygotowana. Zapach jakiś kwiatkowy, spoko, spoko. I tak, oprócz tego miałam właśnie te mieszki włosowate całe zapalone i miałam ogromną, no miałam po prostu całe ciało podrażnione i no oczywiście się nawilżałam i chuja to dawało, ale chyba brałam po prostu za dużą dawkę i pod koniec, jak już moja cera wyglądała naprawdę okej, to brałam jedną tabletkę dziennie i po prostu wydłużył mi się ten czas leczenia. Natomiast no objawy były no wiele no słabsze, bo naprawdę no miałam całą, no miałam po prostu takie placki suchej skóry na całym ciele.
To było obrzydliwe wręcz. No i cały czas mnie dupa swędziała, cipa i serio bardzo. Pamiętam, <laughs> byłam z Mileną we Włoszech w muzeum. Oh hell no, to było najgorsze wyjście do muzeum w moim życiu. Jakby widzę Meduza, Da Vinci i byłam jak hell no, hell no, swędzi mi wszystko. No i w ogóle całe ciało mnie swędziało bardzo, bardzo. No, obrzydliwie wyglądałam w trakcie kuracji, szczerze mówiąc. Takie są fakty, ale po prostu wszystko było suche. Na ustka tragiczne, albo na pół twarzy, zajady miałam też często. Ja powiem wam, lepiej było przetrwać ten rok taki ze słabą samooceną. Jezu, wtedy to mi w ogóle tak spadło, że hit. Masakra to była właśnie, kurde, wszystkie jakieś wyjazdy, wyjścia. Masakra, masakrycznie. Nie lubiłam tych zdjęć w ogóle. No ja nie mam żadnych zdjęć z Włoch na przykład przez to. Bo się słabo czułam. Ja płakałam, kurwa, dosłownie. A nikt o tym nie wiedział. Byłam sneaky w łazieneczce. Albo jak Milena spała. Hell no. Dobra. Ale to nie jest ważne, tylko po prostu miałam usta na pół twarzy. No i nic w sumie mi to nie pomagało. No, brałam za dużą dawkę na pewno. No ale w sumie z drugiej strony szybciej to przewinęło i no na razie mi nie powraca. Oczywiście jak mam okres, wyjdą mi, nie wiem, parę pryszczy, ale to naprawdę nie jest w takim nasileniu, jak miałam. I no doceniam swoją cerę, w sensie okej, jak świeci słońce i jest naturalne światło, to widać, że moja twarz jakby ma takie grudeczki, ale no to są te mieszki włosowate całe spierdolone, które mi cały czas, cały czas szwankują właśnie też tu. Dobra, i tak nie zobaczycie, ale też tu mam po prostu takie, no, grudeczki. No ale też w sumie powinnam się nawilżać, a tego nie robię, nie wiem, czy będzie widać grudeczki. Nie, oczywiście nie widać w tej kamerze grudeczek, ale są grudeczki. Ale no, z całego serca polecam. No ja wtedy nie piłam alkoholu, więc też nie miałam tego problemu. A jak już piłam, to... No i skończyłam brać izotek jakoś... Kurczę, nawet nie pamiętam, ale chyba w tym roku jeszcze skończyłam. Go jeszcze chyba brałam. Na pewno zaczęłam... Kurczę, ej, totalnie nie pamiętam. Czy ja w tym roku byłam we Włoszech? Nie, to było w zeszłym roku. No to myślę, że... Myślę, że skończyłam... Ej, nie mam... Nie, nie mam do tego pojęcia. Dermatolog trzeciego miałam rok temu. Okej.
No wydaje mi się, że jakoś na jesień skończyłam. Nie, na zimę. Tak, bo na pewno jeszcze w styczniu brałam, bo pamiętam, że była 18 i nie wiedziałam, czy pić, brać tabletkę, czy nie brać tabletki. Ale to już brałam po jednej i moja cera była naprawdę w dobrym stanie. Już Wam pokazuję zdjęcia tutaj. Kiedy moja cera już dobrze wyglądała. Ostatnie zdjęcie wstawię Wam z 23 lipca tutaj. I to jest chyba nadal moje aktualne po prostu. Właśnie widać tu te grudki takie, ale one w zwykłym świetle nie są aż tak widoczne i mi naprawdę nie przeszkadzają. Ja też nigdy się nie malowałam, w sensie podkładem czy coś. Mój max to korektor i to naprawdę wyjątkowo, w sensie zazwyczaj po prostu jak mam czerwone pod nosem od kataru. To jest mój max. I co? I to chyba tyle z mojego experience'u. Na przykład w tym roku pierwszy raz, ja od trzeciej klasy co roku na zdjęciu klasowym miałam tu ogromnego żółtego pryszcza. Pierwszy raz w tym roku nie miałam pryszcza na nosie. Pierwszy raz w tym roku na zdjęcia klasowe nie było pryszczola. No i szczerze, tylko przez to tak naprawdę jest jakiś glow up. Jest to przykre, bo izotek działa tak, że po prostu blokuje te, Jezu, jak to się mówi? Nie pory łojowe, tylko... Ty, zapomniałam. No jak to się nazywa? Gruczoły, no, gruczoły łojowe. I po prostu to blokuje i przez to się nic nie robi na mordzie. Ale no na razie nie mam żadnego nawrotu, więc się cieszę. No mam trochę blizn, ale tak ciupkę dosłownie, więc też to nie jest takie złe. Tylko właśnie izotek jest takim problemem, że w sumie leczy tylko to, że nie ma pryszczy, a nie leczy przyczyn, ale no u mnie chyba było po prostu dorastanie i no nadmierne produkowanie łoju przez hormony, z tego co tak myślę. No też na razie nie ma powrotu, więc też się z tego cieszę bardzo. A i ogromnym plusem było to, że mogłam myć włosy raz na ile chciałam. Się dosłownie raz nie miałam chyba dosłownie 2 tygodnie. To się ogólnie trochę obrzydliwe, ale to był taki plus i teraz jak ja muszę myć co 2-3 dni, mega mam problem. Chociaż i tak ja wtedy myłam chyba codziennie przed tym, albo co 2 dni, a teraz ten trzeci ujdzie, ujdzie. Ale no podczas tego to tak Co tydzień, a później mi moja fryzjerka powiedziała, że będę miała grzyba na głowie, jak nie będę myć tego co najmniej dwa razy w tygodniu, więc myłam dwa razy w tygodniu, ale to już pod koniec, a tak to no niestety byłam brudaskiem małym. No także teraz te mieszki włosowate głupie, ale to już mnie aż tak nie przejmuje. I w ogóle, no patrząc na to, co było, to naprawdę jest świetnie. Bardzo doceniam. Bardzo doceniam. No, ile kuracja mnie w sumie kosztowała? Nie wiem, pewnie sporo. Te leki wcale tanie nie były. W sensie po prostu za te maści bardzo dużo płaciłam, za te wszystkie kremy nawilżające, one mi szły tubkami do ust. To już w ogóle mi to wszystko szło po prostu... Och. Myślę, że tak ponad 1000 zł poszło na to, ale no o wiele lepiej się czuję teraz w swoim ciele, ze swoją twarzą. No. Więc tak, także Was pozdrawiam serdecznie, buźka. Trzymajcie się. Izotek to nie jest takie zło, jak mawiają. Poradzicie sobie.